Cześć, w tym odcinku opowiem o tym, czym jest perfekcjonizm, czy pomaga, czy przeszkadza w nauce języków obcych i jak sobie z nim radzić, o ile w ogóle trzeba coś z tym robić. Na początku pewnie powinienem wyjaśnić, czym jest ten perfekcjonizm. Perfekcjonizm to jest wyznaczanie sobie nierealistycznych celów, bardzo ambitnych celów, których raczej nie da się osiągnąć. Jest to brak akceptacji błędów i niedoskonałości, ciągłe wytykanie sobie różnych błędów, ciągłe niezadowolenie z uzyskiwanych efektów i również poświęcanie czasu na nieistotne rzeczy, bo perfekcjoniści bardzo zwracają uwagę na szczegóły i bardzo często poświęcają wiele czasu na te szczegóły, które tak naprawdę nie mają większego znaczenia. Wiem, o czym mówię, bo sam z pewnością należę do grupy perfekcjonistów. Bardzo zwracam uwagę na różnego rodzaju szczegóły, bardzo często wytykam drobne, nieistotne błędy, czy to sobie, czy innym osobom. I czasami to pomaga, ale często bywa też irytujące dla mnie i, i dla innych osób.
It doesn't matter who came on to who.
Whom? That's right.
Mimo że jestem perfekcjonistą, udało mi się nauczyć kilku języków obcych, a może właśnie dzięki temu. Na to pytanie już każdy musi sobie odpowiedzieć sam. Na początek opowiem Ci o kilku najważniejszych wadach perfekcjonizmu w nauce języków obcych, a potem opowiem o kilku zaletach, ale jednak obawiam się, że tych wad będzie trochę więcej. Pierwszą wadą jest to, że skupiamy się na poprawności, a nie na komunikacji. Jeżeli oglądasz moje materiały od jakiegoś czasu, pewnie wiesz, że często powtarzam to, że zwłaszcza na początku nauki warto koncentrować się na komunikacji, na przekazaniu tego, co chcemy powiedzieć, a nie na poprawności językowej. Oczywiście trzeba dbać o jedno i o drugie, natomiast na początku najważniejsza jest zawsze komunikacja, bo to jest w zasadzie podstawowy cel języka. Uczymy się języka po to, żeby komunikować się z innymi ludźmi, a nie po to, żeby wypowiadać w stu procentach poprawne zdania, które nie mają żadnego sensu. Więc perfekcjoniści zawsze będą woleli powiedzieć w stu procentach poprawne zdanie, niż rzeczywiście przekazać to, co mają do powiedzenia, ale z, z kilkoma błędami. I z tym jest rzeczywiście dość trudno walczyć, jeśli jest się perfekcjonistą, bo, bo każdy błąd <clears throat> jest przez takie osoby bardzo zauważany.
Kolejna wada to to, że perfekcjoniści często lubią wszystko planować i planują wszystko aż do przesady. Często planują swój dzień co, co do minuty, starają się wszystko bardzo dokładnie zaplanować. Natomiast nauki języka obcego nie da się zaplanować aż w tak drobnych szczegółach. Można mieć jakiś ogólny plan, można na przykład postanowić sobie, że będziemy w każdym tygodniu poświęcać ileś godzin na naukę. Możemy zaplanować sobie, jak będziemy się uczyć, gdzie, z kim i tak dalej. Ale nie jesteśmy w stanie tego zaplanować w najdrobniejszych szczegółach i niestety perfekcjoniści mają tak, że jeśli wykonają swój plan w tylko lub aż dziewięćdziesięciu procentach, a nie w stu procentach, to czują często frustrację z tego powodu i to może też w jakimś stopniu utrudniać naukę języków. Kolejna wada to unikanie mówienia i unikanie praktycznego używania języka. Perfekcjoniści często muszą mieć pewność, że wiedzą, jak coś powiedzieć, zanim w ogóle się odezwą. Jeśli mają wątpliwości, jeśli na przykład wiedzą, że nie znają jakiegoś słowa, którego chcieliby użyć, wtedy przeważnie uznają, że się po prostu nie odezwą, bo nie są w stanie powiedzieć tego, co chcą powiedzieć w stu procentach poprawnie i bardzo często są to osoby, które chłoną wiedzę, które chomikują tą wiedzę w głowie i boją się z niej skorzystać, bo ciągle uważają, że ta wiedza jest niewystarczająca. Jeżeli nie będziesz mówić, jeżeli nie będziesz aktywnie używać języka, zwłaszcza na początku nauki, to oczywiście ta nauka będzie przebiegała dużo wolniej. Im bardziej jesteśmy aktywni w nauce, tym szybciej się uczymy czegokolwiek, nie tylko języków. Kolejna wada, o której chciałem powiedzieć, to to, że w przypadku perfekcjonistów nauka języka często nie jest przyjemnością, a powinna być przyjemnością. Perfekcjoniści często czują presję, którą tak naprawdę sami na siebie nakładają, czują stres, bo ciągle coś jest nie tak, ciągle są z czegoś niezadowoleni. I każdy błąd językowy, który popełniają, ma na nich duży wpływ i, i taki błąd jest bardzo bolesny w cudzysłowie. Takie osoby często się zadręczają, że, że jeszcze czegoś nie wiedzą, albo że właśnie popełniły jakiś błąd, ale tak naprawdę nawet w naszym języku ojczystym. Mimo że jesteśmy ekspertami od tego języka, na pewno czegoś nie wiemy, na pewno popełniamy ciągle jakieś błędy w tym języku, którym posługujemy się przecież całe życie. Mogę Ci podać prosty przykład. Ja w wieku dwudziestu ośmiu lat dowiedziałem się, że lub i albo to nie są synonimy, bo jeśli powiem, że pójdziemy do kina lub do teatru, to może oznaczać, że pójdziemy do kina, do teatru albo i do kina, i do teatru. Natomiast jeśli powiem pójdziemy do kina albo do teatru, to oznacza, że albo tylko do kina, albo tylko do teatru. Myślę, że prawie nikt nie zdaje sobie sprawy z tego, że to nie są takie stuprocentowe synonimy, a jednak jakoś tym językiem na co dzień się posługujemy, więc warto zdawać sobie sprawę z tej niedoskonałości nawet w naszym języku ojczystym i jeśli uczymy się jakiegoś języka obcego, no to tym bardziej nie warto się tym aż tak przejmować. Pamiętaj o tym, że języki to jedno z najprzyjemniejszych rzeczy do nauki, bo języki możesz wykorzystać do mówienia o czymkolwiek, o czym tylko chcesz, w każdym miejscu, w każdym czasie możesz mówić o czymkolwiek i możesz naukę języków dopasować do siebie w zależności od swoich upodobań. Czy są jakieś zalety perfekcjonizmu w nauce języków? Myślę, że kilka można znaleźć, ale chyba raczej jest ich trochę mniej niż wad. Pierwszą zaletą, która przychodzi mi do głowy, jest to, że trudniej się poddać i trudniej porzucić naukę języka. Perfekcjonizm idzie bardzo często w parze z, z ambicją i z determinacją. Jeżeli osoba, która jest perfekcjonistą, postanowi sobie, że musi nauczyć się danego języka, to będzie czuła w sobie taki wewnętrzny przymus i jest dużo większa szansa, że ten cel osiągnie i nie podda się po drodze. Być może ta droga będzie trochę bardziej frustrująca, ale taka osoba będzie się czuła bardzo źle z tą myślą, że mogłaby tego celu nie osiągnąć, więc najprawdopodobniej nie porzuci nauki języka. Kolejna zaleta to to, że perfekcjoniści uczą się na błędach znacznie szybciej. Perfekcjonista każdy popełniony błąd odczuwa dziesięć razy mocniej niż, niż przeciętna osoba. Każdy taki błąd w jakimś sensie boli taką osobę i dzięki temu perfekcjoniści dużo lepiej zapamiętują te błędy, ale dzięki temu szybciej się uczą i następnym razem już takiego błędu nie popełnią, bo doskonale pamiętają, że to jest błąd i tak się nie mówi i należy mówić w inny sposób. Natomiast inne osoby, którym nauczyciel powie, że, że popełniły błąd, Podejdą do tego z większą obojętnością i jest dużo większe prawdopodobieństwo, że o tym zapomną i że kolejny raz w przyszłości popełnią ten sam błąd. Inną zaletą perfekcjonizmu jest to, że takie osoby czują w sobie przymus pogłębiania wiedzy i na przykład kiedy perfekcjonista zdaje sobie sprawę z tego, że nie zna jakiegoś słówka w języku obcym, musi to sprawdzić, musi to słówko natychmiast poznać, bo po prostu czuje się z tym źle, że tego nie wie i to też pozwala na szybszą naukę. Jaki z tego wszystkiego płynie wniosek? Główny wniosek jest taki, że perfekcjonizm ma swoje plusy i ma swoje minusy i myślę, że można go wykorzystać do tego, żeby uczyć się języków szybciej. Natomiast trzeba mieć świadomość tego, jak to wszystko funkcjonuje, jakie są jego wady, jakie są jego zalety i myślę, że ta świadomość jest tutaj właśnie kluczowa, bo dzięki temu jesteśmy w stanie ograniczyć wady perfekcjonizmu i zauważyć, kiedy ten perfekcjonizm się objawia w, w ten negatywny sposób i jesteśmy w stanie dzięki temu również wyeksponować jego zalety. Daj znać w komentarzu, czy jest to coś, co dotyczy Ciebie, czy uważasz siebie za perfekcjonistę, czy uważasz, że to Ci pomaga, czy przeszkadza w nauce. Zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, bo znajdziesz tutaj wiele wartościowych informacji i porad na temat nauki języków obcych i zachęcam Cię również do zapisania się na mój darmowy kurs dla poliglotów A B C Poligloty. Link do niego znajdziesz w opisie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.